12. edycja, po raz 12 spotykamy się zawsze w jednym miejscu, startując z pięciu różnych. Zawsze zależało na tym nam, leśnikom, aby udostępniać nasze obszary leśne i dlatego rozpoczęliśmy przygotowywanie tras rowerowych. Tylko promocja musi być odpowiednia, tak, żeby te trasy zostały wykorzystane. No i dlatego taka formuła. Rajd będzie formą promocji naszego zagospodarowania, głównie tras rowerowych, które leśnicy wyznaczyli dla społeczeństwa.
Ten rajd pokazał, że sprawdza się, bo rok do roku jest więcej chętnych. Wręcz musieliśmy ograniczyć ilość uczestników, określić maksymalną ilość miejsc. No, gdyby nie było tego ograniczenia, to byśmy tu mieli o wiele więcej osób, jak mamy.
Wygląda na to, że to może być kilkaset, nawet 700 osób na rowerach.
Wszystkich razem. Ze Złotowa wystartowało 216 osób.
Razem wszystkich, tak. Tak. Stała zasada, pierwszy weekend września i to tak działa, że ludzie już po raz 12 oni to wiedzą, nie? Że 12 września, pierwszy weekend września trzeba orientować się, czy już się odbywają zapisy, nie? Także no, uczestników rośnie, wybieramy coraz większe, ciekawsze miejsca, żeby pomieścić grupy, tak jak dzisiaj uważam, że to jest jedno z najładniejszych miejsc na taki finał, jaki mamy tu w Złotowie. Jest sporo atrakcji, konkursy edukacyjne, chcemy promować tą leśną wiedzę, wiedzę przyrodniczą wśród najmłodszych. Chcemy pokazać, z kim my współpracujemy tak naprawdę. Mamy poważną firmę, poważne firmy wokół siebie, które świadczą usługi leśne. Dzisiaj się tu też zgodziły wystawić, pokazać. To jest jeden z najtrudniejszych zawodów, a wymaga naprawdę dużych umiejętności i perfekcyjnego sprzętu. I będzie taka prezentacja wykonana przez te zakłady usług leśnych. Mamy okolicznościowe wystawy. Wystawa mówiąca o tym, że to jest 90. rok życia lasów państwowych. Mamy wystawę fotograficzną bardzo interesującą, która prezentuje fotografie wykonane przez leśników, a z tego regionu tupilskiego, naszych leśników, które mają pasję taką właśnie fotografowanie. Jest ciekawe stoisko, które pokazuje historyczny sprzęt leśny, mundur leśny jak ewoluował, czapka jak się zmieniała, orzełek, to można zobaczyć.
I to jest prezentowane przez pasjonata tego typu, też leśnika, który jest pasjonatem historii lasów państwowych.
Tak. I chyba jeszcze jedna ważna rzecz dotycząca promocji lasów i tego, co w lesie. Mamy po raz pierwszy, tak myślę, tak szeroką promocję dziczyzny. Jest degustacja, można spróbować już gotowych przetworów, ale obok zaraz wysoko mocno mrożone produkty możliwe do zakupu, oferowane przez jedną z firm polskich, która na rynku jest. Całe partie mięsne gotowe od jeleni, danieli, czy saren, czy królików.
Pokonaliśmy z Okonka do Złotowa, według tego, co nam proponowano, to jest 35 km, ale prawdopodobnie było 32.
Jak duża grupa ruszyła z Okonka?
120 osób. I wszyscy dojechali.
Wyjeżdżaliśmy z Jastrowia. Jechaliśmy tam bokami przez Ptusze, Tarnówkę.
Osówkę, Piecewo, Węgierce i Złotów.
Ze Złotowa robiliśmy pętlę przez Kujan, tam Drożyska, także taką w koło.
No dzisiaj to jedziemy z Piły tylko lasami. 35 km było tutaj. Pod przewodnictwem leśników z Piły ze Zdrojowej Góry.
Przejechaliśmy 53 km.
I wyruszał pan?
Jechaliśmy z Lipki.
Którędy przebiegała trasa?
Trasa przebiegała najpierw przez Lipkę jechaliśmy, potem do Kiełpina, tam mieliśmy przystanek, jedliśmy bardzo smaczne drożdżówki, następnie przez Biskupice i kawałek dalej mieliśmy kolejny postój, tam z kolei jedliśmy pyszną zupę, no i wreszcie dojechaliśmy tutaj do Złotowa.
Trasa była bardzo przyjemna, bo cały czas lasem, parę razy, parę odcinków mieliśmy, krótkich odcinków drogą asfaltową, ale spokojnie przejechaliśmy to.
Trasa nie była trudna, była trochę duktem leśnym, trochę powiedzmy asfaltem, nie?
Nie, według mnie też również nie było żadna wymagająca. Trochę asfaltem, trochę lasami. Było w porządku.
Żeby nie pompka, to byłoby okej. Żeby nie pompka, którą musieliśmy szukać, z pompką mieliśmy problemy, ale już odnaleźliśmy ją i już będzie miał klejone dętkę.
Były małe problemy, ale
Czyli rozumiem, że jakieś niespodzianki na trasie się pojawiły.
Pojawiły się z problemem z powietrzem w tylnym kole u kolegi.
Taki kawałek drogi był bardzo wyboisty. Ze Świętej jechaliśmy już w kierunku Złotowa w drodze powrotnej, taka była bardzo piaszczysta, ale tak na ogół nie. Bardzo dobra jest tam gdzieś w lasach w Drożyskach. Tam jest taka arteria zrobiona, że jak autostrada. <laughs> Co prawda nie asfaltowa, ale bardzo ładna, szeroka i świetnie się jechało.
Znaczy to była trasa dla wszystkich, także dla mnie to była bardzo męcząca, bo no tempo było takie słabe, no.
Czyli rozumiem, że wolnym tempem można się zmęczyć.
Oczywiście bardzo, nie? Tym bardziej, że ponad 100 osób przyjechało z Piły i to przez las czy coś, to się robił się taki peleton długi, grupetto z tyłu tych, co odpadają. Ale fajnie było.
Nie, trasa była bardzo przyjemna, rekreacyjna, ale była też zróżnicowana. Mieliśmy parę podjazdów, czasami trzeba było zejść z roweru, ale naprawdę było bardzo przyjemnie.
Powiem tak, że naprawdę opłaca się, trzeba, bo to jest po prostu nic to nie kosztuje, poza tym, że no, trzeba mieć w miarę przyzwoity rower, jakieś ubranie i decyzja. I tym bardziej, że pogoda naprawdę, zawsze kiedy mamy rajd, to zauważyłem, że jest znakomita pogoda. Także ty, którzy nie brali udziału dzisiaj, z Okonka, ze Złotowa, z Lipki, zresztą ekipa z Piły zaraz przyjedzie, to jest bardzo liczna ekipa. Bardzo, bardzo Was zachęcam i naprawdę jest to wspaniała, wspaniała sprawa.
jest to fajny sposób na spędzanie dnia. Aktywnie, sport to zdrowie, fajnie. Nie siedzimy przy Facebooku, w domu na komputerze, fajnie.
Frajda, czas. Ciągle ci sami fajni ludzie, te fajne redaktorki z aktualności złotowskich.
Poznajemy nowych ludzi, fajnie jest, w porządku.